Infopakiety to informacje potwierdzające zaksięgowanie płatności, wystawienie nowej faktury oraz udostępnienie rachunków w formie elektronicznej. Informacje te możemy otrzymywać mailem lub es em esem. Aby zamówić infopakiety, po zalogowaniu do Plus Online wybieramy zakładkę Sprawy konta i formalności. Następnie Obsługa konta, Infopakiety dla konta. Na podstronie widzimy ustawione przez nas wcześniej infopakiety. Możemy je usuwać, edytować, zmieniając kanał dostarczenia czy częstotliwość zdarzenia, a także dodawać nowe. Aby dodać nowy infopakiet, należy zdefiniować typ informacji, który chcemy otrzymywać, na przykład nowa faktura, kanał dostarczenia, S M S lub e-mail, numer telefonu, którego dotyczy informacja oraz częstotliwość otrzymywania. Dzięki infopakietom będziemy zawsze na bieżąco z płatnościami.